Doda, aktualnie jej życie prywatne nie jest kolorowe. Otrząsa się właśnie po związku z Dariuszem Pachutem, z którym rozstanie odbija się echem w mediach do dzisiaj. Ale to nie jedyny mężczyzna, który złamał Dodzie serce. Doda nie miała szczęścia do facetów. Radosław Majdan, Nergal, Błażej Szychowski, Emil Hajdar, Emil Stępień, Max Hodges oraz wspomniany wcześniej Dariusz Pachut. Łączy ich jedno Dorota Rabczewska. Wszyscy na pewnym etapie mieli status jej partnera, a z niektórymi nawet łączyły ją więzy małżeńskie. Pierwszą medialną miłością Dody był Radosław Majdan. Wszystko zaczęło się od znanego telewizyjnego show Bar. To w tym programie po raz pierwszy zobaczył ją ówczesny zawodnik Wisły Kraków, Radek. Stwierdził, że za wszelką cenę zdobędzie jej numer. Wystarczyło jedno spotkanie, aby miłość wybuchła. W krótkim czasie stali się najbardziej medialną polską parą celebrytów. Nie było trudno o nich mówić, bo na każdym kroku stwarzali okazję, aby było o nich głośno. Pierwszym krokiem było pokazanie ich bliskości i miłosnych igraszek na planie teledysku Jaga zespołu Virgin. Oboje mieli parcie na szkło i nie dbali o zachowanie prywatności. Sielanka trwała w najlepsze. Para wspierała się prywatnie, a także zawodowo. Doda pojawiała się na meczach Radka, zaś on gościł w kilku odcinkach Baru. Zaczęto mówić o nich jak o polskich Beckhamach. W dwa tysiące piątym roku powiedzieli sobie tak w Urzędzie Stanu Cywilnego. Co ciekawe, mimo że dzielili się z mediami swoim życiem prywatnym, to szczegóły ceremonii zachowali dla siebie. Nie brakowało też informacji o ich życiu erotycznym. Doda otwarcie mówiła, że Radzio nie tylko na boisku jest dobrym strzelcem. Oprócz tego piosenkarka wytatuowała sobie imię męża oraz wyznanie miłości w języku hebrajskim. Radek chciał mieć żonę zawsze przy sobie, więc zdecydował się na podobiznę Dody. W planach pojawiły się nawet dzieci. Złota era niestety szybko dobiegła końca, a związek zaczął rozpadać się w dwa tysiące siódmym roku. Pojawiły się podejrzenia, że Radzio zaczął interesować się innymi kobietami. Piosenkarka wpadła w obsesję i zaczęła kontrolować każdy ruch małżonka. Założyła mu podsłuch w samochodzie i tak prawda wyszła na jaw. Doda dowiedziała się, że jest zdradzana. I chociaż para próbowała jeszcze ratować swój związek, ten definitywnie zakończył się w dwa tysiące ósmym roku. Głośny rozwód, wyrzucenie przez okno rzeczy Radka i zakrycie tatuaży. Tak skończyła się pewna era. Doda wielokrotnie podkreślała, jak bardzo została skrzywdzona przez swojego męża. W wywiadzie mówiła: Musiałam się nauczyć zabijać miłość po moim pierwszym mężu. Bardzo go kochałam. Zdradził mnie z każdą prostytutką, jaka tylko była. Byłam dwanaście lat młodsza, miałam dwadzieścia lat. Dziwki mijały się w drzwiach, jak tylko wyjeżdżałam na koncert. Naprawdę codziennie modliłam się: Panie Boże, pozwól mi przestać go kochać. Rozjebał mi system na lata. Moje poczucie godności jest zdeptane, oplute i obsrane na oczach całej Polski.
Po burzliwym związku z Majdanem Doda postanowiła chwilę odpocząć od związków. Wszystko zmieniło się w momencie, gdy na kanapie u Kuby Wojewódzkiego zobaczyła Nergala. Doda była zafascynowana wokalistą i zdecydowała, że chce go poznać osobiście. Ich pierwsza randka przebiegła w zaskakująco przyziemny sposób. Wspólnie wybrali się na sushi. Szybko okazało się, że dobrze się dogadują. Przez cały czas związek pary przyciągał zainteresowanie mediów. Paparazzi i dziennikarze nie odpuszczali okazji, by utrwalić chwilę, gdy oboje byli razem na ściankach podczas różnych imprez branżowych. Po pewnym czasie ich miłość przeszła na wyższy poziom. Szczególnie emocjonującym momentem w ich związku był trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiątego roku, kiedy to Darski zdecydował się na ważny krok. Oświadczył się swojej ukochanej Dodzie. Niestety, sielanka w związku Dody a Nergala nie trwała wiecznie. W lecie dwa tysiące dziesiątego roku u muzyka zdiagnozowano białaczkę. Pomimo przeciwnego losu, Doda była prawdziwie oddana swojemu ukochanemu i wspierała go przez cały okres walki z chorobą, nie ustępując ani na krok. Kiedy w końcu muzykowi udało się pokonać białaczkę, wielu miało nadzieję, że życie pary wróci do stanu sprzed choroby. Niestety, te trudne doświadczenia nie obeszły się bez echa w ich relacji. Po dwóch latach wspólnego życia para przeszła przez bolesne rozstanie. Nergal zerwał z Dodą przez telefon i to w dodatku w Dzień Kobiet. Wydarzenie to było dla wokalistki ogromnym ciosem i wywołało w niej silne emocje. Przyznała, że wpadła dosłownie w szał, w gniewie zniszczyła wiele wspólnych pamiątek, podpalając nawet część domu. Sąsiedzi musieli wezwać straż pożarną, aby opanować sytuację. W zwieńczeniu tej wybuchowej nocy wściekła Doda zrzuciła rower Nergala z szóstego piętra. Złamane serce Dody szybko znalazło pocieszenie w ramionach Błażeja Szychowskiego. Zakochani zaczęli pojawiać się na ściankach i udzielać wspólnych wywiadów. Błażej opowiadał, że przeżył szok, gdy przekonał się, że Doda jest całkiem inna, gdy są sami, a ona przyznawała, że randki z choreografem są luźne, radosne i pełne śmiechu. Niestety, związek Dody i Błażeja przetrwał tylko dziesięć miesięcy, obyło się jednak bez większych dramatów. Jak się okazało, romantyczny i spokojny choreograf okazał się zbyt łagodny i po jakimś czasie Doda odkryła, że nie odbierają na tych samych falach. Przez kolejne kilka lat cicho było o sprawach sercowych Dody. Wszystko zmieniło się pod koniec dwa tysiące czternastego roku, kiedy zaczęła spotykać się z Emilem Hajdarem. Na początku było wiadomo, że jest on biznesmenem pochodzącym z Syrii, który prowadzi spółkę zajmującą się handlem paliwami. Doda na początku nie chciała afiszować się ze swoją miłością.
Pierwsze miesiące ich związku były prawdziwą sielanką. Na jej Instagramie prawie codziennie pokazywały się ich wspólne zdjęcia. Pierwsze zagraniczne wakacje na Teneryfie, wyjazdy do Rzymu, w góry, do spa. Nic więc dziwnego, że Doda i Emil postanowili ze sobą zamieszkać. Artystka sprzedała swoją willę i przeprowadziła się do Hajdara. Pierwszą poważną rysą na ich związku były zaskakujące doniesienia o długach Emila Hajdara. Według relacji tabloidów partner Dody miał aż siedem milionów długów, a w jego sprawie toczyło się kilka postępowań sądowych. Artystka jednak od początku wiedziała o jego problemach finansowych. Jak sama wspominała, wiemy o sobie wszystko. Nie ma niespodzianek. Nie zaskakuje mnie też, że podano tylko znikomą część informacji w tej sprawie, żeby wywołać kontrowersje. W sieci pojawiły się informacje, że para planuje ślub. Paparazzi przyłapali Hajdara, kiedy miał ponoć wybierać garnitur. Doda z kolei zdecydowała się na udział w programie Salon Sukien Ślubnych, gdzie wybierała suknię dla siebie. Zaliczyła również dwie okładki. Z drugiej strony jednak informowała, że o jej ślubie z Emilem nie dowie się nikt, ponieważ odbędzie się on poza granicami Polski. Para zaręczyła się. Doda otrzymała od Emila pierścionek za ponad dwieście osiemdziesiąt tysięcy złotych. Hajdar zabrał wokalistkę na wycieczkę do Grecji. Oświadczył się jej na jednej z bezludnych wysp, wśród tysięcy świec. W czasie związku na jaw wyszło kilka ciekawych faktów. Emil posiada dwie córki, które były owocem miłości na pierwszym roku studiów. Ponadto w czasie związku z Dodą przyłapany został podczas wizyty w jednym z warszawskich ośrodków psychoterapii i uzależnień podczas spotkania anonimowych alkoholików. Pod koniec roku Doda wydała oficjalne oświadczenie o rozstaniu. Napisała wtedy: Moja ścieżka życia, którą dzieliłam z Emilem, dobiegła końca. Spotkaliśmy mur niezrozumienia i różnych poglądów, tych dotyczących wpływu osób trzecich na partnera i bezpośrednio na nasze życie i tych, które dotyczą elementarnych kwestii życiowych. Rozstanie miało finał w sądzie. Emil Hajdar żądał od Dody oddania pierścionka zaręczynowego, a także oskarżał ją o zniszczenie i przywłaszczenie mienia. Sąd Okręgowy w Warszawie orzekł, że Dorota Rabczewska może zatrzymać wszystkie prezenty od Emila Hajdara, ale pierścionek zaręczynowy musi zwrócić. Doda decyduje się na niespodziewany krok. trzydziestego grudnia dwa tysiące szesnastego roku w biurze Emila Hajdara pojawiło się kilku mężczyzn, którzy grożąc mu próbowali zmusić do wycofania wszystkich oskarżeń, jakie wcześniej złożył przeciwko wokalistce i zapłacenia jej miliona złotych. Sądowa batalia Dody i Emila Hajdara toczy się już od wielu lat. W marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zapadł wyrok skazujący Dodę. Dostała ona rok więzienia w zawieszeniu na dwa lata i sto tysięcy złotych grzywny.
Miłosne drogi Dody tym razem skrzyżowały się z jej partnerem biznesowym i dobrym znajomym Emilem Stępniem. Zrażona swoimi poprzednimi doświadczeniami celebrytka, o której dotychczasowych związkach z pasją rozpisywały się tabloidy, postanowiła ukryć swoją nową miłość. Anonimowość zakochani odnaleźli bez problemu za granicą. Gdy latem dwa tysiące siedemnastego roku Emil oświadczył się Dodzie na plaży w hiszpańskiej Marbelli, nikt nawet nie zwrócił tam na nich szczególnej uwagi. Co ciekawe, Doda tak dbała o anonimowy związek, że nawet będąc już zaręczona z Emilem, w wywiadach powtarzała, że jest singielką i nie szuka miłości. Później zresztą spadła na nią za to dość ostra fala krytyki ze strony części fanów, którzy poczuli się przez nią wprowadzeni w błąd. Rabczewska i Stępień po raz pierwszy powiedzieli sobie ach ptak na początku dwa tysiące osiemnastego roku w Urzędzie Stanu Cywilnego w Ciechanowie, czyli rodzinnym mieście panny młodej. Wyczekiwany i wymarzony ślub Dody i Emila Stępnia odbył się w ich ukochanej Marbelli. A w zasadzie dwa śluby, bo z tego, co wynika z opowieści wokalistki, para zdecydowała się bowiem zorganizować w Hiszpanii aż dwie ceremonie. Na uroczystościach zjawiło się pięćdziesiąt gości. Co ciekawe, oni także nie mieli pojęcia, że lecą na drugi koniec Europy właśnie w tym celu. Przez cały związek parę nadal łączyły więzy biznesowe. Po trzech latach szczęśliwego związku zawisły nad nimi czarne chmury. Doda poinformowała, że złożyła pozew o rozwód, a jej decyzja była przemyślana i ostateczna. O kolejnej miłości Dody zrobiło się głośno jeszcze przed jej rozwodem z Emilem. Amerykanin Max opublikował na Instagramie zdjęcia z artystką. Internauci szybko zaczęli spekulować na temat rzekomego romansu piosenkarki z przystojnym blondynem. Doda i Max często pojawiali się na różnych publicznych wydarzeniach. Jednak romantyczna relacja tych dwojga nie trwała długo. Po pewnym czasie fani zauważyli, że Hodges nie pojawia się już u boku Dody. Spostrzeżenia okazały się trafne. Rzekomo Amerykanin nie był gotowy na przeprowadzkę do Polski, a piosenkarka nie wyobrażała sobie związku na odległość. Stwierdzili, że w takiej sytuacji nie ma sensu, aby się spotykali. I ostatni, najbardziej tajemniczy związek Dody, którego rozpad odbija się echem w mediach do dziś. To związek z Dariuszem Pachutem. Na początku jednak wokalistka nie chciała zdradzać jego tożsamości. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku opublikowała teledysk do piosenki Wodospady. Ujrzeliśmy tajemniczego mężczyznę, który później przedstawiany był jako partner Dody. Po zamieszczonym materiale w internecie zawrzało. Fani zaczęli snuć teorie i zastanawiali się, komu ich idolka oddała serce. Ostatecznie poznaliśmy jego tożsamość. Okazał się nim Dariusz Pachut, który przed laty spotykał się z Dorotą Gardias.
Artystka nie ukrywała swojej radości i chętnie dzieliła się z fanami kulisami zacisza domowego. Co więcej, zakochani organizowali wspólne wyjazdy, które tylko zbliżyły ich do siebie. Piosenkarka nie kryła również tęsknoty, gdy jej partner wyjeżdżał w dłuższą podróż. Pachut przyznał, że długie wyjazdy w odległe miejsca stały się po części kością niezgody w ich związku. Wtedy jednak wydawało się jeszcze, że parze uda się naprawić te problemy. Wkrótce potem media zaczęły rozpisywać się o rozstaniu Dody z Pachutem. Sama wokalistka mówiła wtedy o trudnym etapie w jej życiu. We wrześniu potwierdziła, że musiała się na spokojnie wypłakać i wylizać rany, co wydawało się ostatecznym potwierdzeniem rozstania. Gdy wydawało się, że temat jest już skończony, a ten etap w życiu gwiazdy zamknięty, nagle pojawiły się informacje o powrocie Pachuta. Dawni kochankowie byli razem widziani na imprezie, a w grudniu zeszłego roku reaktywacja związku dla wszystkich stała się jasna. Jednak już w marcu ich związek zakończył się definitywnie. Doda w swoim stylu nabrała wody w usta, zaś Pachut o kulisach rozstania wypowiedział się tak.
Miesiąc temu, po zakończeniu projektu w Norwegii, nad którym pracowałem z pełnym zaangażowaniem, postanowiłem wcześniej niż pierwotnie ustalaliśmy przyjechać do Turcji. Zjawiłem się tam dwa dni przed umówionym terminem. Niestety, to, co zastałem na miejscu, skłoniło mnie do trudnych refleksji i podjęcia decyzji o zakończeniu naszego związku. Była to bolesna decyzja, jednak muszę stwierdzić, że nasze drogi się rozeszły.
Kolejny związek Dody znalazł swój finał w sądzie. Aktualnie w sieci aż grzmi. Doda rzekomo żąda od partnera zwrotu pożyczonych pieniędzy oraz prezentów. Medialna przepychanka wciąż trwa, chociaż ze strony Dody w białych rękawiczkach i przy pomocy swojego managementu. Co myślicie o przebojach miłosnych Dody? Ofiara miłości, czy raczej jej faceci to jej ofiary? Wiemy jedno. Doda nie poprzestanie w poszukiwaniu miłości i oby kolejna okazała się tą na całe życie.